O której godzinie i w jakich okolicznościach doszło do wypadku na drodze krajowej sześćdziesiąt trzy?
Około godziny piętnastej trzydzieści na drodze krajowej numer sześćdziesiąt trzy na trasie Siedlce-Łuków doszło do wypadku drogowego. Jak się później okazało, ze skutkiem śmiertelnym. Z pierwszych ustaleń wynika, że pojazd, y, przewo-, zdolny do przewo-, pojazd przeznaczony do przewozu osób jadący z kierunku Łukowa do Siedlec w miejscowości Okniny. Na razie no, nie znamy przyczyny, ale z pierwszych ustaleń wynika, że podjął manewr wyprzedzania, nie wiedząc, że pojazd był już wyprzedzany, że był już wyprzedzany przez inny pojazd, zdje-, zderzył, zjechał do przydrożnego rowu, uderzył w drzewo. W wyniku tego zdarzenia jedna osoba zginęła, dwie osoby są w szpitalu w Łukowie i dwie są osoby w Siedlcach. Pozostałe przyczyny zdarzenia będzie ustale prowadzone dochodzenie. Objazdy organizowane przez Okniny Nowej w kierunku Siedlec przez Okniny Nowe, natomiast z Łuko-, z Siedlec do Łukowa przez miejscowość Gręzówkę. Ja tylko mogę apelować do kierowców i prosić o zmniejszenie prędkości z uwagi na jesień, zagrożenia zwierzęta i opadające liście, które powodują, że droga hamowania będzie się wydłużała.